Ale nie chodzi o...
Gadam, że jeść ci się chciało.
Weź ty coś zacz...
Ja.
Nie mogę.
Fajnie, fajnie.
Robisz?
Ja jestem ranny.
Nie wiem, czemu wszyscy chcą...
Pacjenta masz przed, Sofia. No bo pacjent jest przed.
Czemu on wbiegł?
No, ranny jestem, pomóżcie mi, proszę.
Ale kto cię tutaj wpuścił?
Okej, oddam.
Nikt wbiegł.
Sam z siebie?
A, to sorry. Dobra, to sorry, sorry. Otworzycie?
To mu dam.
O, dokładnie, dokładnie.
Ej, no, człowieku, już chcę wyjść.
No ale on miał zamknięte drzwi.
Jak zamknięte, jak otwarte.
No, nie. No zamknięte były, kurwa, człowieku.
Te były. John!
Ty kapelusznik, kapelusznik się znalazł.
Tak, jestem. Jestem, dokładnie.
Czekam na recepcji po prostu, tak.
Że, bo ja mam problem ogólnie.
No, widzę.
Pan coś potrzebuje?
No ja potrzebuję elektrolitów, bo mi wyjebali ze Śnieżki.
Teraz? A no to teraz zapraszam. Chodź.
O, dziękuję.
Sorry, broń sama wystrzeliła.
No wiem, pewnie. Też tak mam czasem, tylko że z prawdziwej.
Ale nie.